Hej, hej, witajcie w sprincie do Grand Prix Chin. Czyli to jest pierwszy wyścig, sprint, wyścig, powiedzmy weekend, gdzie zmienię silnik na nowy. Scouting zakończony, no i teraz mamy zmiany przepisów, no i zobaczmy, co się będzie zmieniać. Ja jestem słaby w chłodzeniu silnika i w żywotności opon. Więc jeżeli najwięcej po tyłku dostaną właśnie te rzeczy, to może się zbliżę do tamtych, jak dobrze będę badał, więc raczej chłodzenie. Bo jesteśmy w tym słabi, więc chcemy, żeby ci najlepsi stracili jak najwięcej, dlatego tak zagłosowałem. No dobra, scouting się skończył, więc tam mogę kolejnych kierowców, bla bla bla, nie wiem po co, ale sobie scoutujemy. Vesti jeździ, no słabych mają kierowców tak naprawdę w tym Mercedesie i to jest też powód, dlaczego tak sobie radzą, a nie inaczej. Też się starzeją ci kierowcy. Właśnie miałem zobaczyć, jak tam Hamilton, bo tak słabo jeździ. 88, no to spadło, okej, ale jeszcze nie jest taki super słaby. No ale też nie jest jakiś super dobry. Pewnie w porównaniu do pieniędzy, które chcę. Tam części jakieś się zużyły, zawieszenie robię. Tak, i przednie skrzydło nowe. Jeszcze z sekcje boczne znowu. To będę musiał zrobić zaraz po tym. Przednie skrzydło już nowe dałem też Lawsonowi, żeby nie zapomnieć założyć na pierwszy trening. Ja wiem, że nie ma sekcji bocznych, ale sorry, nie mam ludzi jeszcze. Zaraz zrobimy. Przednie skrzydło zakończone. No i teraz można te sekcje zrobić kolejne w razie co. Dużo kasy mamy z tego co widzę. Ale tunele aerodynamiczne ile kosztuje? 12 milionów. Ale teraz będziemy badania robić, to wiecie, to trzeba się uspokoić. <laughs> Robimy badania. Kiedy to tylne skrzydło? Na 17 dni. A kiedy godziny? 15 dni, okej. Zaraz będziemy mieć badania. Scouting się robi? Nie, się zrobił. Się zrobił. No dobra, lecimy dalej. Tak, wszystko dalej. I mamy badania, bo ogłaszają decyzję, już możemy robić badania. Rozpoczyna się okres badań. Dan Fallows przypomina.
I niestety jest nie to, co bym chciał. <laughs> Ale tak, raczej no, poniekąd też to jest chłodzenie, ale oczywiście tam są jakieś minimalne różnice, tak? No dobra, i widzimy, że wszystkich obszarów to dotyka raczej. Bolidy. O, widzę, że już wysokie nie są najlepsze. Ale też zaraz założyłem gorsze części, więc może dlatego. Dobra, to robimy badania. Inżynierowie mi wrócili. Drobne zmiany techniczne. No to czego nie będziemy produkować do końca sezonu? Przedniego skrzydła, więc od tego możemy zacząć. No i jak widzicie, tylko tych obszarów dotyka, więc tylko na tych obszarach się skupiam. Okej. Dobra, na razie jednego wrzucę. Trzy badania możemy zrobić. Podwozia też nie będę robił, więc też mogę badać. 10,30, no to to na minimum, to gdzieś tu. Tak. Ten przepływ powietrza. No i jeszcze jedno mogę zrobić. Może zawieszenie. Bo stronki albo sekcję będę robił teraz. To weźmy zawieszenie. No i to na minimum. No i wszystko się bada. Ok. To cóż, wydałem trochę kasy, 10 milionów zostało. I tak sporo. Zawieszenie się wyprodukowało. O nie. Dobrze, że zrobiłem rzeczy, bo przecież pożar. <laughs> 18 dni. Tymczasowe zamknięcie. No dobra. To lecimy. Zazwyczaj mi szło bardzo dobrze w sprintach, więc zobaczymy, jak będzie w ten weekend. Mam nadzieję, że będzie spoko, entuzjastyczna, personel, kierowcy. No przecież nie zmienię kierowców, więc w trakcie sezonu ludzie.
Nie jest zbyt dobrze przystosowany. No cóż, ja tak czy inaczej nadal mierzę na średnią, więc cele wyścigowe 8 lub lepiej, 14 lub lepiej. Myślę, że damy radę w punktach w Grand Prix. To do zobaczenia. Dobra, jest sprint shootout. <laughs> Dziwnie to wygląda, w sensie, że tymi ustawieniami jakoś tak strasznie było ciężko. Dobra, zapomniałem przełączyć rzeczy, bo nie lubię wam tak pokazywać w sensie wszystkiego, żeby nie marnować czasu, ale dobra. Najpierw przełączę części, tylko tak na spokojnie muszę, żeby potem nie było, że wyjeżdżam bez czegoś. Silnik i skrzynię zmieniam. No to jest chyba piąty weekend, nie? No. No dobra. No i patrzmy ustawienia. Wydaje mi się, że będzie stuwa, ale nie jestem pewny. Mamy 3,5, 11, 1 do 9, 2,75, 1. W ogóle inne niż w tych pierwszych sezonach, co jeździłem. 2, 11,5, 2,8, 2,75, 0,55. I myślę, że też będzie stuwa, ale nie wiem. Zobaczymy. Myślę, tak czy inaczej będzie powyżej 90. No, Lawson może spaść, ale powinno być dobrze. No i mamy sprint shootout i tu będzie na jednych oponach, więc trzeba się skupić.
Green light.
95 na mediumach. Pogoda jest świetna cały czas. Muszę tylko dwa razy tylko wyjadę. Widzicie, już tam jedzie spora ekipa.
We've got a yellow flag here.
Dobra. Myślę, że tu wyjadę. Tak akurat jak gdzieś Porsche wleci tam pomiędzy nich. Tak samo Lawson. Dobra. 95 stopni, więc dość sporo. No my mamy dobre części teraz, to przednie skrzydło też lepiej poznaliśmy, ale jeszcze nie ma 100% na pewno. Pewnie jest 50. Porsche ma pusty tor, zobaczymy, jak Lawson wiedzie. Czy też, o, chyba będzie przegrzewać opony. Dobra, to trzeba trochę uspokoić się Porsche. Nie zauważyłem. No dobra, i ciśniemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pusto przed nimi, więc dobrze. Myślę, że na Q2 powinno być ok. Dobra, zjeżdżamy. O kurczę, dużo tracę, strasznie dużo. Myślałem, że będzie lepiej. No, Lawson pojechał lepiej, Porsche coś tam zepsuł. Nie wiem co, ale zepsuł.
Może przegrzał. Dobra, to mu wyrzucimy i jemu też teraz. No i myślę, że Porsche musi powtórzyć. Lawson chyba niekoniecznie. No i co ciekawe, trening przejechałem na softach, jadąc na najniższym zużyciu opon. <laughs> Trzy razy byłem w boksie. Trzy, nie, sorry, dwa razy byłem w boksie, a trzy razy wyjechałem. No i udało się, więc oszczędziłem sobie hardy i mediumy na wyścig i na sprint. Tak to wykminiłem, ale czy to coś da? Nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Ale tak, widzę, że ten tor to tutaj tak nie wypadamy dobrze. Wyjeżdża ktoś? Się poprawić? Wyjeżdżają. To ja też muszę, tylko ich puszczę. Tak ze 2 minuty będą. Myślę, że tutaj się wpasuje. I Lawson chyba też wyjedzie w razie co. No, nigdy nie wiadomo tu. I to 95 miało być, tak? Dobra. Żeby nie przegrzać teraz opon. Gdzie jest Porsche? Dobra, powiedzmy, że oszczędza. Nie zjeżdżają przypadkowo? Nie. Czasem się zdarza. Niestety. O nie, to Lawson trochę źle trafił. No ale on ma lepszy czas, to może jakby mu to nic nie zrobi. No, poprawiają się trochę. Niektórzy. Ale chyba nie na tyle, żebym nie wszedł do Q2, chociaż widzę, że spadamy. Ciekawe, czy Lawson go wyprzedzi na tej prostej teraz. <laughs> On się broni, ale my wyprzedzamy tu w kwalifikacjach, to jest w ogóle śmieszne. Skoczył aż na drugie miejsce. Perez pewnie niepocieszony, bo przez to przez nas trochę zepsuł czas, ale myślę, że i tak by nie wszedł. Dobra, Porsche ładnie pojechał drugie kółko. Nie wiem, czemu pierwszego tak nie pojechał. Nowe opony. O, 93%, czyli to nie było do końca to. Sprawdźmy mu może trochę inne ustawienie, nie wiem, takie na przykład.
A, tu tamtego już nie mogę zmieniać. Trochę z Porsche ściągnę mu na wyścig, ale widzę, że no niestety na shootoucie to nie będzie taki super. Ale myślę, że w tę stronę, więc mu zróbmy może tak, zobaczymy, ile będzie miał procent, czy nie. No zróbmy. Mogę zmieniać przednie skrzydło. Bo on na przednim skrzydle chyba też ma tak, nie? Sorry. A nie ma, no 3,5, więc zobaczmy. Może coś to lepiej da? Dobra, to ja lecę. A nie patrzyłem, jaki czas. Ups. <laughs> Warunki też dobre, więc poczekam, aż wszyscy wyjadą.
So now we have the green light.
Wszyscy wyjechali. Zróbmy odległość i my jedziemy teraz. No i 95 oczywiście. Temperatura. O, nie wiem, czy rozgrzane będą. Kurczę, trochę może za mało. No zobaczymy. O, nie ma fioletowych.
I didn't want to the tire.
Ups, panie Lawson, zepsułeś. Niech zjedzie, bo nie ma sensu.
Yeah, I f***ed up, sorry.
Porsche czwarty, więc dobry czas. Nie od razu wyjedzie. Chociaż nie wiem, czy go nie przyblokują potem, ale pff, nie widzę wcale Lawsona teraz w trzecich kwalifikacjach do sprintu.
Copy.
Nie wiem, czy nas nie przyblokują też. Może trochę źle wyjechałem, ale na razie jest dobra odległość, chyba że ktoś nowy właśnie jak wyjedzie. Ajajajajaj, panie Lawson, sorry.
Copy.
Ja zepsułem, ty zepsułeś i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oj, super. <laughs> Nie było.
Na pewno trzeci będzie miał lepszy sektor. No i nawet z 16 się nie przesuwa, więc... Sorry, panie Lawson. Ale dałeś ciała. Ja też. Że cię tak wypuściłem. Zdarza się. No Piastri, kurde, ma świetne te czasy. Sorry. Jaki czas? Na pol? 32. Ja niby miałem lepszy, ale to 32,03, czyli 31 pewnie i pół. Coś takiego oni mieli. A, ale teraz mamy softy, więc zupełnie inna historia. Softy mają 90 stopni. Zawsze mają mniej. Więc trzeba po prostu wyjechać w dobrym momencie, kiedy nikogo nie będzie i cisnąć. No wyjeżdżajcie, bo chciałem po was, ale widzę, że każdy wyjeżdża w cały świat, bo ja się boję wyjechać tak, żeby wiecie. Dobra, wyjeżdżam, bo przecież nie wiem, co oni odwalają. Niektórzy nie zrobią w ogóle czasu. O, nie wiem, czy nie będę przegrzewał. No, dobra, trudno. Się zobaczy. Jedziesz, panie Porsche. Powo. O, szóste, dopiero sekunda straty. Ósme. Jeden punkcik. Słabiutko, ale mi odjeżdżają. Tam ci z przodu, no Aston Martin lepszy, ale to chyba zepsułem kółko, bo mam gorszy czas niż na mediumach. To może i w prędkości sprintowej, bo nie wyścigowej będziemy lepsi. Zobaczymy. Zazwyczaj jesteśmy, więc zapraszam za chwilkę na sprint.